Podcast Praktycznie o dronach. Odcinek 17. Cześć. Nazywam się Karol Heda i na co dzień rozwijam Akademię UAV, firmę, która przez usługi doradcze i szkolenie pilotów wspiera organizacje w procesie wdrażania bezzałogowych statków powietrznych, czyli dronów. Tytuł odcinka: Zgłoszenie lotu dronem zrobione. Dlaczego w mojej strefie lata helikopter albo samolot? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Praktycznie o dronach. Na początek trochę liczb, ponieważ pytacie mnie o to, więc nie widzę powodu, dla którego miałbym te dane trzymać tylko dla siebie. Pytacie mnie, jak odbierany jest ten podcast, ile ma wysłuchań i o ile na pierwsze pytanie mam na ten moment za mało danych, żeby odpowiedzieć obiektywnie, to już na drugie chętnie się z Wami podzielę informacjami. Na dzień dzisiejszy po 16 odcinkach podcast ma 1527 wysłuchań na wszystkich platformach podcastowych, w tym na samym Spotify'u prawie 800, 798 wysłuchań. I być może ktoś powie, że to są śmieszne liczby. Mnie jednak nie śmieszą, bo słyszę od Was pozytywne komentarze. Słyszę, że jest to materiał, który pomaga Wam ułożyć pracę z dronami w Waszych firmach, pomaga zrozumieć zawiłości przepisów, co zdecydowanie motywuje mnie do tego, żeby nagrywać dalej. Doceniacie to, że odcinki są regularne, a to z kolei mówi mi, że słuchacie tego podcastu. Jest to dla mnie bardzo, bardzo motywujące. Dziękuję Wam za to, że jesteście i za to, że słuchacie tego podcastu. Proszę jednocześnie o to, że jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, droga słuchaczko, bądź nie zrobiłeś, słuchaczu, to kliknij przycisk subskrypcji, obserwacji bądź jakikolwiek inny, w zależności od tego, gdzie słuchasz tego materiału. Dzięki temu osoby, które interesują się tematyką dronów, będą miały okazję dowiedzieć się o istnieniu tego bardzo niszowego podcastu. No dobrze, do tematu dzisiejszego odcinka. Bardzo często na grupach Facebook widzę, jak piloci z oburzeniem opisują sytuację, gdy latając dronem po wykonanym zgłoszeniu lotu nagle pojawia się jakiś inny użytkownik przestrzeni powietrznej. Piszą, że nie wiadomo skąd i jak, ale w miejscu lotu pojawił się bardzo nisko lecący helikopter, samolot. Czasami dotyczy to również załogi lotniczego pogotowia ratunkowego. Następnie pod takim postem rozgrywa się przysłowiowe palenie czarownicy na stosie, bo jak to możliwe, że pilot helikoptera czy samolotu pojawia się tam, gdzie niebo opanował pilot drona ze swoim miniaczem po zgłoszeniu lotu.
Zajmę się w dzisiejszym odcinku wyjaśnieniem, skąd biorą się takie sytuacje, jak na nie reagować, jak się przed nimi chronić czy zapobiegać, żeby dla każdego latanie rozumiane inaczej, ale jednak latanie było spokojne i bezpieczne. Zapraszam do wysłuchania części merytorycznej dzisiejszego odcinka. Jeżeli nie jest to pierwszy odcinek, który macie okazję słuchać, to pewnie zauważyliście, że zazwyczaj nagrywam materiały, które dotyczą wykorzystania dronów w firmach. Jednak zauważyłem, że problem tego, że pojawia się jakiś użytkownik przestrzeni powietrznej w miejscu, gdzie lata dron, jest tak często powtarzającym się problemem, że postanowiłem nagrać na ten temat odcinek. Liczę jednocześnie na to, że będzie pomocny zarówno dla użytkowników indywidualnych i pilotów rekreacyjnych, żeby zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, jak i pilotów komercyjnych, bo świadomi hobbyści są zdecydowanie bezpieczniejszym użytkownikiem dronów od tych nieświadomych. Jak wspomniałem podczas wprowadzenia do dzisiejszego odcinka, problem z tematu pojawia się dość często na różnych grupach na Facebooku i w różnej formie. Pozwólcie, że przeczytam Wam jeden z takich wpisów. Witam. Miałem ostatnio taką przygodę. Latam dronem na wysokości około 15-20 metrów, lot zgłoszony na Drone Tower. W Drone Tower nie ma żadnej strefy i nagle ląduje sobie taki oto helikopter i prawie wleciał w mojego drona. Co by było, jak doszłoby do zderzenia? Kogo byłaby wina? I jak postępować w takiej sytuacji? Wpis był dodatkowo opatrzony zdjęciem ultralekkiego helikoptera. I rozłóżmy zatem to zagadnienie na czynniki pierwsze. Zacznę od samego etapu zgłoszenia lotu dronem. Po pierwsze, czy w ogóle mam obowiązek zgłaszać lot dronem? Jest to często pojawiające się pytanie. I na podstawie wytycznych numer 7/2024 prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego oraz przepisów tzw. ustawy covidowej z kwietnia 2020 roku o szczególnych instrumentach wsparcia w związku z rozprzestrzenianiem się wirusa SARS-CoV-2, każdy lot dronem w polskiej przestrzeni powietrznej może się odbyć po poinformowaniu Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej o zamiarze wykonania lotu za pośrednictwem systemu teleinformatycznego, który jest określony przez agencję. I w naszym przypadku jest to aplikacja Drone Tower. Podsumowując to, co jest napisane w tych dokumentach, jeśli latasz dronem, który waży więcej niż 250 gramów i ma kamerę, to każdy lot musisz zgłosić w aplikacji Drone Tower.
A jak przebiega taki proces zgłoszenia lotu dronem w Polsce? Szczegółowo zasady i narzędzia do zgłaszania lotów omówiłem w odcinku numer 4 tego podcastu, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, kiedy należy składać plany misji w UTM PANSA, to znajdziecie te informacje właśnie w tamtym odcinku. Dziś skupię się jednak na takich lotach, które nie wymagają planu misji i do wykonania lotu wystarczy zgłoszenie w aplikacji Drone Tower. Jak używać Drone Tower jest opisane szczegółowo w instrukcji obsługi aplikacji, ale nie zostawię Was z taką informacją i omówię krótko główne punkty z tego dokumentu. Po pierwsze, w miejscu, gdzie nie jest wymagane stworzenie planu misji, przed lotem zrób check-in. Punkt numer 2. Obserwuj aplikację. Punkt numer 3. Pamiętaj, check-in może zostać zmodyfikowany przez służbę ATS, czyli Air Traffic Services, na przykład poprzez skrócenie zadeklarowanego czasu lotu czy zmniejszenie wysokości. Służby ATS mogą również nakazać lub zasugerować natychmiastowe zakończenie lotu. Obserwuj i potwierdzaj wysłane za pomocą aplikacji Drone Tower przez służby komunikaty oraz stosuj się do poleceń przesyłanych przez aplikację. Po czwarte, pilnuj zgłoszonego czasu lotu. Zakończ lot w zadeklarowanym czasie. Punkt numer 5. Po zakończeniu lotu koniecznie zakończ check-in i upewnij się, że ikonka drona zniknęła z aplikacji. Punkt numer 6. Kontroler TWR lub informator FIS zawsze mogą zadzwonić w celu wyjaśnienia szczegółów lotu. Pamiętaj, aby Twój telefon zawsze był włączony i naładowany. Punkt numer 7. Pamiętaj, wciąż pozostajesz odpowiedzialny za wykonanie lotu oraz unikanie kolizji zgodnie z obowiązującymi przepisami. Lokalizacje lotów BSP zgłoszone w Drone Tower są widziane przez służby ruchu lotniczego, ale nie przez pilotów załogowego lotnictwa. Masz obowiązek ustępować drogi załogowym statkom powietrznym. I to jest pierwsze miejsce, gdzie jako pilot drona otrzymujesz informację o tym, co się dzieje z Twoim zgłoszeniem. Powtórzę to zdanie. Lokalizacje lotów BSP zgłoszone w Drone Tower są widziane przez ATS, czyli służby ruchu lotniczego, ale nie przez pilotów załogowego lotnictwa. Masz obowiązek ustępować drogi załogowym statkom powietrznym. Czyli wbrew temu, jak wielu osobom się wydaje, zgłoszenie lotu dronem nie trafia do pilotów samolotów czy helikopterów, nie mówiąc nawet o motoparalotniach czy szybowcach. Oni takie informacje nie otrzymują, więc nie wiedzą, że latacie w danym rejonie. I w związku z tym, czy zrobienie check-in, czyli zgłoszenie lotu, oznacza strefę lotu drona? Jak już zapewne się domyślacie, to, że zrobicie check-in w aplikacji Drone Tower, nie oznacza, że macie wyznaczoną czy wręcz wydzieloną strefę waszego lotu. Wszyscy mają równy dostęp do przestrzeni powietrznej i ten dostęp jest ograniczany tylko z ważnych przyczyn.
Stąd strefy geograficzne, w których na przykład zarządzający daną strefą geograficzną określa, że drony w danym miejscu mogą latać na takich i takich zasadach. Żeby znów dać Wam konkretny przykład, to w miejscu, gdzie aktualnie się znajduję, jest strefa geograficzna DRAR-H, wynikająca z bliskości lotniska Okęcie. W opisie tej strefy jest napisane: loty w zasięgu wzroku, czyli loty VLOS, BSP o masie do 25 kg do wysokości 100 metrów nad terenem mogą odbywać się bez zgody PAŻP po wykonaniu check-in w aplikacji Drone Tower. Loty powyżej 100 metrów możliwe wyłącznie w kategorii szczególnej po uzyskaniu zgody PAŻP. Uzyskanie zgody PAŻP wymaga złożenia planu lotu w UTM PANSA na minimum 24 godziny przed planowanymi lotami. Dla tych z Was, którzy być może nie do końca wiedzą, czym są strefy geograficzne, spieszę z wyjaśnieniem. W związku z rosnącą liczbą lotów dronami ułatwiono wykonywanie lotów niskiego ryzyka i wprowadzono kategorię otwartą. W celu jeszcze większego uproszczenia amatorskich, hobbystycznych lotów bezzałogowymi statkami powietrznymi wprowadzono strefy geograficzne. Dzięki temu pilot drona w łatwy sposób może określić zasady lotu dronem i wiedzieć, jak zgłosić lot w danej lokalizacji. Wszystko to bez konieczności znajomości struktur przestrzeni powietrznej i struktur lotniczych. Z uwagi na dynamikę rozwoju rynku dronów zauważono jednocześnie, że w jakiś sposób tą niską przestrzeń do 120 metrów nad ziemią trzeba chronić, dając jednocześnie pilotom dronów możliwość wykonywania lotów zarówno w obszarach odpowiadających przestrzeni kontrolowanej, jak i niekontrolowanej. Strefy lotów dronem, czyli strefy geograficzne, są odpowiednikiem obowiązujących dla lotnictwa załogowego stref lotniczych, takich jak na przykład strefa CTR, ATZ, TRA itd., itd. To, co jest bardzo istotne i co chcę, żebyście zapamiętali, to, że strefy geograficzne obowiązują wyłącznie dla operacji wykonywanych przy użyciu dronów. Instytucją, która odpowiada za wyznaczenie stref geograficznych w Polsce, jest Polska Agencja Żeglugi Powietrznej. Co w takim razie z tym lotnictwem załogowym? Czy mogą latać samolotem, helikopterem, jak chcą i gdzie chcą? Odpowiedź jest dość prosta i brzmi: to zależy. O ile w przypadku samolotów, tych lekkich samolotów, ten problem jest raczej rzadki, no chyba że latacie dronem w rejonie jakiegoś lotniska czy lądowiska, to wtedy możecie spotkać nisko ruch samolotów lądujących w danym miejscu lub z tego lotniska odlatujących. To dużo większym wyzwaniem są helikoptery i motoparalotnie. Dla zaoszczędzenia Wam czasu na googlowanie, motoparalotnia to takie coś, co kształtem przypomina spadochron, tylko da się tym sterować i gość, który ma to nad głową, ma jeszcze na plecach silnik.
I oczywiście zarówno dla samolotów, helikopterów i wszystkiego co lata są pewne minima wysokości, poniżej których nie mogą się zniżać, ale no właśnie kluczem jest to ale. W procesie szkolenia do uzyskania licencji pilota samolotowego ćwiczy się lądowanie w terenie przygodnym. Każdy pilot musi potrafić poradzić sobie z wylądowaniem w przypadku na przykład awarii silnika. Jest to oczywiście imitacja takiej usterki, ale uczeń pilot ćwiczy planowanie podejścia do lądowania w terenie przygodnym. Musi wybrać miejsce właściwe i bezpieczne do lądowania, przygotować samolot, siebie i ewentualnych podróżnych do takiego lądowania. Nie da się tej sytuacji ćwiczyć tylko teoretycznie, stąd jeśli widzicie nisko szybujący samolot poza rejonem lotniska czy lądowiska, to być może właśnie jest to tym spowodowane. Kolejnym powodem może być na przykład nagłe pogorszenie się warunków pogodowych i dla uniknięcia wlotu w strefę ograniczonej widzialności pilot obniża lot. Następnym elementem, który zwiększa ruch samolotów w danym miejscu, są na przykład punkty nawigacyjne czy punkty wlotowe do strefy lotniskowej. W Warszawie, na przykład po prawej stronie Wisły, od Żerania, jest to punkt Zulu, do mostu Siekierkowskiego, punkt November, jest bardzo uczęszczana widokowa trasa dolotowa do lotniska na Bemowie. A co w takim razie z helikopterami, zapytacie? Tu sytuacja jest nieco bardziej złożona i z uwagi na samą charakterystykę tego rodzaju statku powietrznego, helikoptery mogą korzystać z lądowisk ewidencjonowanych, czyli można powiedzieć takich oficjalnych lądowisk dla helikopterów, ale też lądowisk nieewidencjonowanych, czyli niemalże wszędzie mogą się pojawić. Oczywiście jest to obwarowane pewnymi ograniczeniami, takimi jak na przykład konieczność uzyskania zgody od właściciela nieruchomości i częstotliwością. Nieruchomość nie może być wykorzystywana na lądowisko dłużej niż 14 dni w ciągu 12 kolejnych miesięcy. Nie ma znaczenia liczba tych operacji, bo może to być jedna operacja dziennie, ale może być i 30, ale ważne, aby liczba dni nie została przekroczona. Skutkuje to tym, że helikopter może wylądować praktycznie wszędzie. I często w rozmowach pojawia się pytanie, zastanawiacie się, czy taki zgłoszony lot drona jest widoczny na ekranach helikoptera czy samolotu. I zdecydowana większość samolotów lekkich, i znów mam dreszcze, ale to powiem, potocznie nazywanych awionetkami, przypomina wyposażeniem samochód Nysa, którego z powodzeniem możecie szukać aktualnie w Muzeum Motoryzacji Polskiej.
Być może burzy to wasze patrzenie na samoloty lekkie, ale tak jest. Nie ma tam systemów radarowych, nie ma tam systemów unikania kolizji i tak dalej. Zatem w praktyce pilot samolotu czy helikoptera nie ma pojęcia o zgłoszonym przez was locie. I możecie powiedzieć, że przecież Służba Informacji Powietrznej, czyli FIS, zapewne przekazuje te informacje. I tak, są to wspaniali, bardzo pomocni ludzie, jednak nie zawsze mają możliwość taką informację przekazać. I znowu dla wszystkich, którzy się oburzają, jak to, dlaczego? Dlatego, że znowu być może będziecie zdziwieni, ale jak wsiadam do samolotu lekkiego i wystartuję sobie takim samolotem z lotniska w Warszawie na Bemowie, to jak się bardzo postaram, to mogę dolecieć na przykład nad morze albo w góry bez kontaktu radiowego z kimkolwiek. I dlatego pamiętajcie, że latając dronem zawsze mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa załogowym statkom powietrznym. Bez specjalnego znaczenia, w jakiej fazie lotu znajduje się ten załogowy statek powietrzny. I możecie się zastanawiać, czy taki pilot samolotu jest w stanie zauważyć drona. I oczywiście nie mogę generalizować, ale z mojego doświadczenia wynika, że praktycznie niemożliwe jest, aby będąc w dwóch najtrudniejszych fazach lotu, czyli podczas startu bądź lądowania, gdy dron nie jest bezpośrednio na kursie kolizyjnym, czyli nie leci nam w szybę, zobaczyć go gdzieś na tle ziemi albo chmur bądź nieba jest praktycznie niemożliwe. Nie mówię oczywiście, że jest to zupełnie niemożliwe, ale zapewniam Was, że jest to bardzo trudne. Bardzo trudno jest dostrzec w powietrzu poprzedzający samolot, a co dopiero małego drona. Zastanówmy się teraz, jak reagować na samolot albo helikopter w miejscu, gdzie latamy dronem. Pamiętacie zapewne to zdanie. Masz obowiązek ustępować drogi załogowym statkom powietrznym. I uzupełnię to jeszcze jednym zapisem z rozporządzenia europejskiego 947. Podczas lotu pilot bezzałogowego statku powietrznego utrzymuje bezzałogowy statek powietrzny w zasięgu widoczności wzrokowej oraz prowadzi dokładny wizualny przegląd przestrzeni powietrznej otaczającej BSP w celu uniknięcia wszelkiego ryzyka kolizji z załogowymi statkami powietrznymi. Pilot drona przerywa lot, jeżeli operacja stwarza zagrożenie dla innych statków powietrznych, ludzi, zwierząt, środowiska lub mienia. Zatem należy zrobić wszystko, co tylko możliwe, aby realizować ten obowiązek. I ja nie jestem w stanie w tym podcaście dać Wam konkretnej rady, jak to zrobić, bo to jest zależne od bardzo wielu czynników, Ale należy reagować adekwatnie do sytuacji. Jest w lotnictwie reguła prawej strony, czyli w momencie zagrożenia zderzenia dwóch statków powietrznych dowódca każdego z nich skręca w prawo w celu uniknięcia kolizji. Natomiast w przypadku dronów ciężko o stosowanie tej reguły tak jeden do jednego. Pilot drona musi zrobić wszystko, co jest możliwe, aby zapewnić pierwszeństwo dla helikoptera czy samolotu. To, co w mojej ocenie pomaga unikać takich sytuacji, to przewidywanie i świadomość pilota drona. Nie bez powodu przepisy dronowe kategorii otwartej zezwalają na wykonywanie lotów wyłącznie w zasięgu wzroku i nie wyżej niż 120 metrów nad terenem. A dla przypomnienia, co to znaczy w zasięgu wzroku. Na podstawie rozporządzenia europejskiego operacje w zasięgu widoczności wzrokowej, czyli VLOS, oznacza rodzaj operacji z użyciem dronów, w której pilot bezzałogowego statku powietrznego jest w stanie utrzymywać stały kontakt wzrokowy nieuzbrojonym okiem z bezzałogowym statkiem powietrznym, co umożliwia temu pilotowi kontrolowanie toru lotu względem innych statków powietrznych, osób i przeszkód w celu uniknięcia kolizji. I włos mi się jeży na głowie, jak czytam, jak to ludzie swoimi dronami biją rekordy odległości czy wysokości lotu. Po to jest wprowadzona maksymalna wysokość 120 metrów nad terenem dla dronów w kategorii otwartej, żeby unikać ewentualnych sytuacji, gdzie dron spotka się z samolotem czy helikopterem. I generalizując, minima wysokości, poniżej których nie powinni się znaleźć piloci załogowych statków powietrznych, to 150 metrów. Więc co do zasady pomiędzy dronami a innymi użytkownikami przestrzeni jest 30 metrów separacji. Jednak pamiętając sytuacje, o których mówiłem w dzisiejszym odcinku, są takie momenty, że samolot czy helikopter mogą znaleźć się niżej. Nie jest też tak, że pilot drona nie ma szans zareagować na samolot czy helikopter. Nie pojawiają się nagle. Nawet ultralekki helikopter jest dość głośną maszyną i można go usłyszeć z dużym wyprzedzeniem, oczywiście pod warunkiem, że dron jest w zasięgu wzroku pilota. Pamiętajcie, że po drugiej stronie, w kokpicie samolotu czy w kokpicie helikoptera też jest człowiek, pilot. Jakiś miesiąc temu portal Dla Pilota opisał incydent z prywatnego lądowiska. Lądowisko zostało wynajęte przez firmę dronową w celu wykonywania lotów bezzałogowymi statkami powietrznymi. Pilot samolotu Cessna, mimo że miał obowiązek zrobić to wcześniej, to nie skontaktował się z właścicielem lądowiska i zaczął tam wykonywać ćwiczenia podejścia do lądowania i lądowania. Pilot drona poinformował pilota samolotu przez radio o tym, że lądowisko jest zamknięte i w tym momencie dron wykonuje tam operację. Pilot samolotu nie reagował, a w konsekwencji pilot drona doprowadził celowo do rozbicia sprzętu, żeby uniknąć kolizji z samolotem.
W konsekwencji właściciel lądowiska zgłosił sprawę policji do Urzędu Lotnictwa Cywilnego, złożył zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez pilota Cessny. Niestety nadal jest niewielka świadomość wśród pilotów samolotowych czy wśród pilotów załogowych o tym, co mogą robić drony i też bardzo zalecam, aby mieć to na uwadze. Co w takim razie robić, aby ta wzajemna świadomość rosła? Z naszej strony między innymi nagrywamy ten podcast właśnie po to, żeby tą świadomość budować i żeby ona się szerzyła coraz dalej. W tym podcaście mówiłem też Wam bardzo szczegółowo o uprawnieniach na drony i w kategorii otwartej, która jest bardzo popularna, każdy, kto ma wyczuwalne tętno, może zostać pilotem drona. Wystarczy się zarejestrować w systemie elektronicznym, obejrzeć kilkadziesiąt slajdów prezentacji, odpowiedzieć na proste pytania w egzaminie online i już mamy uprawnienia. Ale czy taka forma wzbudzi świadomość i poczucie odpowiedzialności? W mojej ocenie nie. Dlatego my w Akademii podczas pracy z naszymi kursantami przykładamy bardzo dużą wagę do bezpieczeństwa wykonywania lotów. Niezwykle ważne jest dla nas to, żeby piloci, którzy wychodzą z naszych szkoleń, byli świadomymi potencjalnych zagrożeń i potrafili na nie reagować właściwie. Nasza główna siedziba i centrum szkoleniowe mieści się na terenie lotniska Warszawa-Bemowo. Tam prowadzimy szkolenia i latamy regularnie. Taka lokalizacja pozwala uczestnikom zrozumieć i tak na własne oczy zobaczyć, że samoloty, szybowce, helikoptery, w tym stacjonujący na Babicach LPR, mogą wykonywać loty równolegle. Podczas szkolenia pokazujemy w praktyce, jak sprawdzić lokalizację pod kątem ewentualnego uzyskania zgody, pokazujemy, jak skontaktować z zarządzającym daną strefą geograficzną. Rozumiemy, że naszym zadaniem i naszą odpowiedzialnością jest edukacja, która w dobie tak szybkiego rozwoju technologii dronów jest chyba najważniejszym elementem. Coraz częściej mamy na szkoleniach ludzi, którzy chcą skorzystać z doświadczenia naszych instruktorów, którzy z kolei w większości są też pilotami z licencją samolotową i mając do wyboru ścieżkę samokształcenia bądź ścieżkę współpracy z doświadczonym instruktorem, wybierają właśnie tą drugą drogę. Przy samokształceniu do wszystkich informacji trzeba dotrzeć samodzielnie, co z doświadczenia ponad 10 lat w branży dronowej wiem, że jest praktycznie niemożliwe. I z myślą o tych wszystkich, którzy chcą latać świadomie, rekreacyjnie dronami, zaprojektowaliśmy specjalne podstawowe szkolenie pilota drona z praktyką. Jeżeli po tym materiale stwierdzicie, że być może warto skorzystać z naszego doświadczenia, to wpisując kod rabatowy podcast przez C i z wielkich liter, otrzymacie prezent, zapisując się na to szkolenie. Link do szkolenia znajdziecie w opisie do tego odcinka.
A zbliżając się do końca, krótkie podsumowanie. Było kiedyś takie hasło w kampanii Urzędu Lotnictwa Cywilnego, którego celem było promowanie bezpiecznego latania dronami: lataj z głową bezzałogowo. Żadne nakazy i zakazy nie zastąpią zdrowego rozsądku. Warto mieć na uwadze, że latając dronami korzystamy z wspólnej przestrzeni powietrznej. Róbmy to bezpiecznie, róbmy to tak, żeby w każdym momencie móc zareagować na zmieniającą się sytuację. A jeśli mieliście jakąś sytuację niebezpiecznego zbliżenia do samolotu, paralotni czy helikoptera, podzielcie się ze mną swoim doświadczeniem. Napiszcie w komentarzu albo w wiadomości bezpośrednio do mnie. Mam nadzieję, że ten uświadamiający odcinek da Wam informacje, których być może nie mieliście. A tymczasem bardzo dziękuję, że zostaliście do końca. Do usłyszenia w kolejnym odcinku za tydzień. Cześć!